Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Zaiste wielkie to wydarzenie, gdy Eliasz doświadcza dobroci wdowy w Sarepty Sydońskiej. Oto idzie zrobić podpłomyk dla niego, a później zrobi sobie i swojemu synowi. Bo Pan Bóg powiedział: dzban mąki nie wyczerpie się i baryłka oliwy nie opróżni się. Zaufała owa kobieta Bogu, że ten dzban nie wyczerpie się ani baryłka oliwy, niezbędne do przygotowania podpłomyka po to, by nie być głodnym. To piękne, piękne zdarzenie. Myślę, że jest też wiele takich zdarzeń, które nie są nigdzie zapisane, bo być może o tym, że tak czyniła, niewielu się dowiadywało w danej chwili. Nie dostała za dużo polubień, ani być może szczególnych znaków. I myślę, że jest to, choć to ze Starego Testamentu fragment przeniesiony dziś do współczesności, można by powiedzieć, potrzebujemy takiego funkcjonowania, o którym też w sposób dobitniejszy dowiadujemy się na rozpoczęcie Wielkiego Postu. Niech lewa wasza ręka nie wie, co czyni prawa, ty wejdź do izdebki, a Bóg widząc, Ojciec widząc, odda tobie.
I dalej dzisiejszy fragment Ewangelii: tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Jak to zrozumieć, jak połączyć? Uczynek wcale nie musi być zauważalny przez świat. Uczynek musi być odczuwalny przez drugiego. I wydaje się, że bardzo często potrzeba uczynić coś tak, aby nikt inny tego nie widział, tylko Bóg i w jakiś sposób mógł doświadczyć tego uczynku, który tego uczynku być może potrzebuje. Może większy więc jest blask wtedy, kiedy nie mówimy nikomu o tym, co mówimy, a czynimy po prostu dobry uczynek. Myślę, że jest to bardzo znamienne i potrzebne również w dzisiejszym świecie, bo chrześcijanin czyni dobro po to, by to dobro odkładało się w sercu drugiego człowieka. Kiedy potrafimy czynić dobro wobec drugiego w ukryciu, to dobro w nim pozostaje i promieniuje przez tego człowieka. Może to nie atrakcyjne, ale cudowne. Kiedy czyniąc dobro, zostawiamy to dobro w drugim, a on staje się wtedy światłem. My dokładamy po cichu dobro do tego człowieka, a on jaśnieje całością. Pięknie o tym też mówi Jan Chrzciciel. Potrzeba, mówiąc o Chrystusie, aby On wzrastał, a ja abym się umniejszał.